Na czterech profesjonalnych boiskach ze sztucznej nawierzchni rywalizować będą czołowe polskie zespoły w koszykówce.
Faktycznie Bełchatów utożsamiany jest głównie z siatkówką i piłką nożną. My chcemy dać tutaj mieszkańcom coś nowego, pokazać im, że nie tylko siatkówką i piłką nożną Bełchatów stoi. Są już zespoły młodzieżowe jak Mux Bełchatów czy Feniks, które raczkują, odnoszą pierwsze sukcesy na arenie wojewódzkiej. Teraz czas też na koszykówkę w wydaniu 3x3. Dlatego zapraszam przede wszystkim młodzież Bełchatowa, mieszkańców Bełchatowa, by przyszli ze swoimi dziećmi, zobaczyli, jak to wygląda. Będzie mini boisko do koszykówki z trenerem, będzie malowanie buziek dla najmłodszych, także myślę, że przyciągniemy tutaj tych najmłodszych, żeby przyszli, pokręcili się po placu Narutowicza i przy okazji zobaczyli, jak wygląda rywalizacja profesjonalistów, zespołów, które przyjadą praktycznie z całej Polski, rywalizować o to, by wywalczyć awans do turnieju finałowego, który odbędzie się w sierpniu w Gdyni.
Termin zgłoszeń do turnieju upływa 15 lipca o godzinie 21. Zgłoszenia prowadzone są wyłącznie poprzez stronę internetową.
Zapisy trwają do środy, do godziny 21. Odbywają się na stronie streetballpolska.pl. Tam sposób zgłaszania się nie jest dość prosty, ponieważ najpierw trzeba założyć swoje konto, opłacić swoją kartę członkowską w stowarzyszeniu. Niemniej to jest potrzebne po to, by zgłaszały się zespoły, które są półprofesjonalne, by to były takie zespoły, które prezentowały pewien poziom i nie znajdowały się tutaj zespoły przypadkowe. Także niestety ta rejestracja na turniej wymaga troszeczkę energii od uczestników, ale to powoduje, że turniej później jest przeprowadzony bardzo sprawnie. Kilka dni przed turniejem wiemy już, ile jest drużyn zgłoszonych, jak wygląda terminarz spotkań, o której godzinie które zespoły mają swoje odprawy, także to wszystko zrobione po to, by profesjonalnie przebiegała organizacja turnieju.
Wszystkim chętnym przypominamy, nie ma możliwości zgłoszenia się do rozgrywek w dniu turnieju. Weryfikacja uczestników zaczyna się o godzinie 9. W przypadku złych warunków atmosferycznych turniej odbędzie się w hali Energia.
Jest jeden zespół ku chwale ojczyzny, który w zeszłym roku reprezentował Bełchatów w Trójmieście na finałach Mistrzostw Polski. Miałem okazję grać w tamtym zespole, w tym roku niestety kontuzja spowodowała, że nie mogę grać, ale wspieram chłopaków jak tylko mogę. W tej chwili zajmuję w klasyfikacji generalnej 10. miejsce na ponad 150 drużyn. To jest zespół mieszany, są zawodnicy z Zelowa, z Piotrkowa Trybunalskiego i z Bełchatowa, także zapraszam przede wszystkim wszystkich, by kibicowali temu zespołowi. Będą oczywiście też inne zespoły zgłoszone z Bełchatowa. Tutaj mam informację o tym, że dwa kolejne zespoły planują się również zgłosić, także będą zespoły od nas, będą to takie półprofesjonalne zespoły, dla których te starty będą debiutowały w takim cyklu, o takiej randze turnieju koszykarskiego. Oczywiście zjedzie się też dużo zespołów z całej Polski, myślę, że Wrocław spokojnie, okolice Warszawy, prawdopodobnie Śląsk, Kalisz, także naprawdę dużo zespołów przyjedzie, które będą rywalizowały i myślę, że będzie można zobaczyć kawał dobrego basketu.
Wielkie emocje, zacięta rywalizacja i efektowne akcje to wszystko już w najbliższą sobotę 18 lipca. Bełchatów stanie się wówczas areną wielkich koszykarskich zmagań.